Jesteśmy w Arkadach Wrocławskich. We Wrocławiu mamy Schindlery. To na szóste jedziemy. W tej galerii się znajdują same Eurolifty z dwa tysiące siódmego roku, które gadają też. Dużo są. Siema. Tu na minus jeden jedziemy. Mamy parking. Tu obok jest jeszcze taki sklep. A nie wiem, czy tam jest winda tylko do personelu, czy dla wszystkich, ale spróbujemy czwarte. Nie trzecie. Pierwsze. To jest pi- A nie, ona wjechała na pierwsze. Na... Pani jedzie do góry czy na dół? Do góry, ta jedzie na dół. Kurde, co jest? O, ktoś siada. Jedzie na dół.
Eh, que pensa, aquesta ja és fet, veu? Ja ho veiem. Tanto que mos perdéssim per aquí tema que faríem. Això de revolució de res.
I jo tinc la cartera del papà.
Ostres, què li fa falta a ton pare?
No, no, supos que no li fa falta per res.
Ara baixa un quaranta-quatre. Surt.
Dobra. Dużo ludzi tymi windami jeździ. Te, wi- te windy się znajdują koło sklepu Kapal. Tu gdzieś chyba są jeszcze parkingowe windy, ale muszę je najpierw znaleźć. Muszę zapamiętać numer fabryczną. Tutaj. Tu gdzie są jeszcze główne windy, ale jeszcze parkingowe chyba jakieś są. No to na szóste. Butelkę sobie położymy tutaj. O, taki lepiej będzie. A potem minus jeden. Wow, ta jest go bardzo głośna. dwa tysiące siedem. Dokładnie ten numer fabryczny. Te osta tą ostatnią cyfrę muszę zapamiętać.
A nie, to jest szóste, dobra, myślałem, że ktoś siada. Dobra, jedziemy na dół na minus jeden. Fajnie, że tu są jeszcze Arkady Wrocławskie, niedaleko Galerii Wrocławia. Jeszcze będę nagrał windy um, w domu handlowym Renoma i um, Galeria Dominikańska. Nie wiem, czy będę nagrał przedwojenną windę, ale spróbuję tą przedwojenną windę nagrać na Wity, ulicy Wity Stwosza. Chyba jest zero. Dokładnie w tym L H Market jest ta jedna winda. Chyba. Tak, tu, bo tu jest, są schody ruchome. Sobie zobaczymy. Jest. Do pierwszej idziemy. O, to jest dwa tysiące dziewiątego już, już tu jest dosyć ciemno. A to jest winda w sklepu mm, L H Market chyba. Nie wiem, czy jest dla personelu. Ale Pexo Elevator ją nie nagrał. Ale nagrał tą windę, ale nie jechał nim. Dobra, bez problemu przejechałem. Ta winda jest chyba tylko dla personelu, bo patrzcie. Się znajduje dokładnie tu, przy działu dziecięcym na zero. I akurat ktoś idzie. Ta kabina już jest o wiele mniejsza. Tu też mogę sobie ją położyć. Siema. No co jest? Zamykajcie się, dobra. Ta nie gada. Tak. I to już jest normalna wina, nie taka towarowa jak z tym L H Market. Dobra, zero. Idziemy na zero i idziemy do kolejnych głównych wind. I do parkingowych, jak mogę znaleźć. Kolejne główne windy, tylko niestety ta druga nie działa. Znaczy, że tylko jeszcze jedną przejedziemy. Także ta tylko działa. Gdzie ta stoi na szóstym. Znaczy, w sumie to zaraz musimy jechać na szóste nawet. Ta kabina jest wiele ciemniejsza niż tamta.
Jest jedynka wciśnięta.
Chyba jedziemy na szóste, potem na minus jeden i jeszcze raz na szóste. Żeby zobaczyć, gdzie ta winda się znajduje. Albo w sumie to teraz możemy iść zobaczyć. Tylko niestety już moją butelkę wypił. Trzecie? Nie, czwarte. A nikogo nie ma. Potem idę szukać tych parkingowych wind. Nie wiem, czemu się zatrzymało na czwartym, bo ktoś na nią czekał i zrezygnował. A jest szóste. Chyba tu. A tak, to chyba utknęła między piętrami. Dobra, wracamy na minus jeden. O, pisze brak przejścia. Chyba musimy... Nie wiem. Może na piąte idziemy, bo pisał brak przejścia tam. Mają taki sam głos jak Schindler na wieżowcu um, Twin Tech Residence. Takie same Schindlery są, tylko starsze. Mają, mają dokładnie taki sam dźwięk jak te. Chyba na... Nie no, piąte sobie jedziemy. Bo zobaczymy, czy tam pisze też brak przejścia. Zobaczymy sobie, gdzie ta druga utknęła. Zero. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy można to, na którym poziomie można normalnie wejść do parkingu, bo na szóstym pisze brak wejścia.
Na drugim, tak mi się wydaje.
Na drugim.
Ja właśnie jadę na drugie.
To ja też na drugie jadę. Pierwsze.
Jeszcze ktoś.
Chciałem na piąte pojechać.
Chodź, naciśnij trójeczkę. Tak? Naciśniesz?
Albo ja mam nacisnąć.
Tak? To proszę nacisnąć. Jak, jak ten piękny nie chce, to...
Niestety druga winda tu nie działa.
No, to tak jest.
Albo w sumie to próbuję trzecie. Będę sobie pojechał na trzecie. Też. Tak, tu się da. O, widzicie awarię urządzenia. Tak, tu się jest coś bardzo dziwnego, patrzcie. A, tu są jeszcze windy, patrzcie. Typu Destination Dispatch, to sobie przejdziemy tymi windami. Na zero. Tego się nie spodziewałem. Tutaj są takie Schindlery jeszcze. To sobie tymi jeszcze jedziemy. Te są koło Centrum Medyczne L N Med. Ta powinien przyjechać. Dobra.
Bo tutaj jest chyba taka karta potrzebna, żeby zjechać. To jedziemy jedną kabiną na zero. A tutaj już takie starsze Schindlery mamy. A to sobie już typu Destination Dispatch. O, nie wiedziałem, że mam zoom włączony. O, widzicie? Tu mamy te. O, widzicie? Mamy kontrolę dostępu. Próbujemy trzecie jeszcze raz. Nie wiem, czy tu się da. A nie, trzeba mieć tą kartę, dobra. Ale to są Um, sześć wind. A spróbujemy. Nie wiem, czy da się. Nie. A to w sumie próbujemy tak. Nie, też nie. Dobra, idziemy sobie już stąd.